Who am I to give advice? I'm nobody, but take a listen. Just like everybody.
Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vloga. E, słuchajcie, taki plan jest taki, że jedziemy właśnie szybciutko do takiego pobliskiego miasta, e, kupić Leosiowi do przedszkola trochę rzeczy, bo już mu się pokończyły, typu kapcie na przykład, bo już z kapci wyrósł, także przydałoby się coś nowego, coś fajnego, coś na zmianę. E, także jedziemy szybciutko sobie tam na zakupki. E, bierzemy malutką, bierzemy Leosia. Cały czas padało, teraz się rozpogodziło. Naprawdę pogoda fajna, e, słonecznie, przyjemnie, także trzeba taką pogodę wykorzystać i może jak nie będzie padać, to później wybierzemy się na rodzinny spacer, zobaczymy. Słuchajcie, u nas praca w rej, jeżeli chodzi o budowę pełną parą, dużo się dzieje, naprawdę dużo się dzieje od kilku dni, e, naprawdę tempo jest piorunująco szybkie, także to na wielki plus. Eee, aha, i jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że nie zmieniamy malutkiej wózka, że póki co zostawiamy ten, że jeżeli chodzi o nasz Queen, jesteśmy bardzo zadowoleni z gondoli, natomiast ze spacerówki troszeczkę mniej, ale zostawiamy, nie kupujemy, bo ten jest jak nowy, później najwyżej rozejrzymy się za spacerówką. No i słuchajcie, podjęłam współpracę z pewną marką em, wózkową, wózków, także pokażę Wam, przyszła do nas nowość i będziemy sobie porównywać, będziemy sobie testować, zobaczymy, jak ten wózek się sprawdza, jest naprawdę klasyczny, elegancki i wygląda przepięknie, także dzisiaj będziemy go składać, wybierzemy się może na spacer, także pokażę Wam, na jaki się zdecydowaliśmy, no i zobaczymy, zobaczymy, jak będzie sobie radził. A ja stwierdziłam, że robię sobie kawę na drogę. Mam taki oto kubeczek, także zabieram się za zrobienie kawki. Dobra, torba malutki spakowana. Zaraz robię kawę i możemy ruszać. Ok, zobaczcie, tutaj mamy karton od wózka. Proszę bardzo, i to jest ta marka. Dajcie znać, czy kojarzycie, czy lubicie. Są to świetne wózki, mają mega opinie, także już nie mogę się doczekać. Fajnie, że będziemy mogli sobie przetestować, że mamy go po prostu od firmy. No mega się cieszę. Kto to idzie? Gotowi jesteście?
Idowan chodaj.
Gotowi. Nelka śpi. Nio. Tata załadowuje Nelkę i lecimy. Pampersy, pampersy, pampersy. Wiecznie mało. <laughs> Uwielbiam ten Rossmann, słuchajcie, on jest dla mnie najlepiej zaopatrzony na świecie. Uwielbiam go.
Kochani, wróciliśmy właśnie do domu i słuchajcie, patrzcie, byłam w Rossmannie, jak mogliście zauważyć, po pieluszki i po jakieś tam higieniczne rzeczy i zobaczcie, jaki pierścionek kupiłam. Zestaw dwóch pierścionków, nie wiem, czy zobaczycie, czy jest ostrość. Malutka mnie wzywa. Za cenę dwadzieścia cztery złote, ale jest przepiękny, są po prostu przepiękne te pierścionki. Zaraz Wam zrobię zbliżenie. I słuchajcie, u nas głośno, bo wszyscy się tu wzięli za koszenie trawy, za jazdę ciągnikami. A u nas był pan, znaczy znajomy, i tak jak Wam mówię, to moskitery nam założył u Leosia w pokoju i teraz na tarasie w drzwiach balkonowych, także super. Będziemy mogli już sobie siedzieć na balkonie. Ostatnio tyle much tu naleciało, Matko święta, ile much tutaj naleciało ostatnio. A tak super mega się cieszę, ponieważ e, będzie, będzie mógł być balkon, taras otwarty, będziemy mogli sobie siedzieć, moskitery wyglądają przepięknie, są bardzo delikatne, e, także mega, mega się cieszę. Kapciuszki Leosiowi kupiliśmy, to co mieliśmy dzisiaj kupić, wszystko załatwiliśmy, wszystko kupiliśmy, więc super. I dodatkowo kupiłam sobie jeszcze takie dwa pierścionki. Nie wiedziałam, że w Rossmannie można upolować jaką fajną biżuterię. Okej, idą właśnie chłopaki. E, dzisiaj w planach szaszłyki będziemy robić. O, zobaczcie, patrzcie, co ten Leoś tutaj przyniósł. Nowy samochodzik, jakby miał mało, prawda?
Włącz się.
I już będziemy włączać. Jak już włączymy i rozpakujemy, to wam pokażemy.
Bo, bo nie ma baterii.
Nie ma baterii. Dobra, to trzymaj. Jak włączymy, jak już będzie działał, to pokażemy. A ja się dzisiaj zabieram za szaszłyki, będę robiła w piekarniku, tak na szybko, wiecie, szaszłyki. No i później się zabieramy za wózek. No i może jakiś spacer potem nad rzekę po południu. Zobaczymy. Leo idzie zobaczyć siatkę moskiterę. No. Słuchajcie, my wracamy do e, tych pampersów Premium Care. To one się u nas naprawdę fajnie sprawdz- sprawdzają. Mieliśmy te Bambi Boo, ale powiem wam szczerze, że te Bambi Boo nie było różnicy, więc powracamy do pampersów, bo to jednak nie było uczulenie i odparzenie od pieluszek.
Mi baterię? Ale to mój
A nasza księżniczka, kochani, jest już zainteresowana zabaweczkami, prawda? Tak sobie leży, kochana, i patrzy, i patrzy.
I love you, yes I do. Something about the boy I do, yes I do, yes I do. I love you, yes I do.
Ale Leoś ma fajny samochód, co? Fajny Leoś?
Tak.
Podoba ci się?
Mhm.
Zobaczcie, kochani. Leoś wam bardzo chciał pokazać, prawda?
Tak.
No i ślicznie, piękny. Powiedz, mieliśmy iść na spacer, nagrać wózek, ale zaraz będzie padać i chyba jutro idziemy.
Nie.
No, zaraz zobaczymy zresztą jeszcze, jak będzie dzisiaj z pogodą.
Co ty pokazujesz, że umie latać?
Tak.
O, pięknie, pięknie lata. Uhu.
I na górę. I wypadek.
<laughs> Nie wiem, czy zauważycie, ale zobaczcie, już jest maskietera i wygląda właśnie tak. I zobaczcie, jak ta pogoda nas oszukuje. Jest mega duszno, mega gorąco, ale jeszcze nie pada. No ale podjęliśmy decyzję, że trochę dzisiaj pochodziliśmy już. Mm, jak byliśmy na tych zakupkach, e, malutka też troszeczkę wózkiem była na ogrodzie, Leoś biegał, więc jutro, jutro sobie zrobimy ten spacer, a ja za jakiś czas zabieram się właśnie za szaszłyki. Do tego zrobię sos tzatziki. Właśnie tak. Kochani, a jeżeli chodzi o wózek, sorry, że ja taka rozgolona, ale ja już totalnie po domowemu jestem na chillauciku, także sorry batory. Jeżeli chodzi o wózek, to prezentuje się kapitalnie, rewelacyjnie, jest jedyny w swoim rodzaju i piękny. E, także to już na pewno w jutrzejszym vlogu Wam wszystko pokażę, jak będziemy na spacerku, zrobię też jakieś zdjęcia. No i co? I będziemy go używać, używać, aż w końcu opowiemy Wam co nieco o nim, jak się sprawdza. Porównamy może go do Queenie i zobaczymy. Bardzo, bardzo się cieszę, że mamy go u siebie, że będę mogła go wytestować, że malutka będzie mogła sobie w nim fajnie jeździć, także super. To tak, to właśnie, jeżeli chodzi o wózek, to właśnie to chciałam powiedzieć, że w jutrzejszym vlogu jutro zabierzemy Was na spacerek i powiemy Wam coś więcej w tym temacie. Tak, a ja, co ja robię? Słuchajcie, piję bardzo późną kawę, ale miałam straszną ochotę, także bardzo późna kawa potrzebna mi była, naprawdę mega. Mm. Pycha, polecam Express Nespresso, pytacie mnie cały czas. Ja polecam z czystym serduchem, bo kawa wychodzi naprawdę wyborna. Dobra, kawka i szaszłyki. Mm.
About the boy, crazy. I need you more.
Ok, kochani, tak wyglądają moje szaszłyki. Nic odkrywczego, żadne piękne, ładne, eleganckie yy, kosteczki, tylko po prostu tak, yy, tyle mi tego wyszło. Taki nieład artystyczny na patyku, ale są naprawdę przepyszne. Także za chwilę zabieram się jeszcze za sos tzatziki. Yy, powiem Wam, jak robię, jaki jest najlepszy. No i tyle. Kochani, jeżeli chodzi o mój sos, to jest to nic innego jak jogurt naturalny, do tego starkowany świeży ogórek, sól, pieprz, trochę soku z cytryny i czosnek wyciśnięty przez praskę i to jest naprawdę rewelacja. Zazwyczaj robię więcej ogórka, dzisiaj troszeczkę mniej, ale myślę, że tyle nam wystarczy i to naprawdę smakuje bajecznie. To naprawdę smakuje wybornie, przypomina mi się wakacje w Grecji, wakacje na Krecie. Naprawdę polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. Taki sos tzatziki, jak zrobicie sami, to już nigdy nie będziecie więcej kupować. To Wam mogę zagwarantować. Także jogurt naturalny, starkowany świeży ogórek. Pamiętajcie, żeby go odcisnąć z tej wody. Cytryna, trochę soku z cytryny, do tego ząbek czosnku przyciśnięty przez praskę, sól, pieprz i voila, gotowe.
Hug you, I need you more and more. You make me go.